Cześć, jestem Aria i mam 12 lat.
Cześć, jestem Daria i mam 11 lat.
A to jest nasz piesek Tofifi. My podróżujemy tą oto przyczepą kempingową razem z tym autkiem. No i przemierzyłyśmy już bardzo dużo krajów i teraz jesteśmy w Sułkowicach w Krakowie.
Zwiedziłyśmy już cały Kraków.
To ja pójdę rozłożyć krzesełka na ognisko. Dobra, jest klimacik, jest bardzo dobrze. No i co? Chyba możemy zacząć grillować.
Znalazłam piękną koniczynkę. Wprawdzie to nie czterolistna koniczynka, ale trzy też szczęśliwa.
Właśnie smażymy pianki na ognisku. Jak zjemy grilla, to będziemy się pomału zbierać z tego miejsca, bo teraz jedziemy do Grecji.
Hurra!
No to teraz jak już zjadłyśmy, to posprzątajmy to. Okej. Jeszcze tylko stołeczki. Stołeczki, stołeczki. Ojej, nie mogą się coś postawić.
Uwaga, muszę tu pozamiatać.
<laughs> Ojejku, bo ja się przewrócę zaraz.
Mówię uwaga. Musimy wysprzątać na daleką podróż do Grecji.
Tak, i musimy po sobie posprzątać. A!
Ciebie też trzeba odkurzyć.
A! Daria, tu jakiś wielkolud chodzi!
Co? To tym bardziej musimy stąd uciekać.
Tak, musimy. Ale słuchaj, ważna rzecz, bo w tym autku zmieści się tylko jedna osoba. Ja w łóżku czy ty w łóżku?
Ja w łóżku.
Dobra, no to w takim razie ja wsiadam już o tutaj do autka.
A ja szybko się spakuję do łóżka.
Okej. O, tak. Pakuj się na górę najlepiej, bo tam jest kocyk. Dobra. Piesiu, ty też na łóżko. No i zamykamy. Ojejku, coś ta przyczepa się przewraca. A! Jadę, jadę, uhu.
Okej, już przyjechałyśmy na miejsce. Mam nadzieję, że Daria tam się w środku trzyma.
Wszystko jest okej.
Jechałyśmy ponad 18 godzin, w sumie to 20. No i w końcu jesteśmy i mam nadzieję, że Daria tam w środku nie zwymiotowała. Daria!
Nie, jest okej, tylko bardzo wietrznie.
Aha, dobra, to w takim razie trzeba otworzyć już naszą przyczepę. Teraz zagram na gitarze. 100 tysięcy subów! 100 tysięcy subów! Tu, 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 tu. Aha, widzowie, jeśli chcecie poznać całą piosenkę na 100 tysięcy subów, to musicie wbić 100 tysięcy subów na kanale Ami z Zającami. A my teraz wracamy do historyjki.
Aria, nie zdradzaj niespodzianki.
No ale przecież na 100 tysięcy subów będzie piosenka.
Nie wiadomo, żeby się nikt nie nastawiał, Aria.
O, ja cię kręcę. Według mnie na pewno będzie. I taki mały spoiler, a mi z Zającami już pisze piosenkę. Tylko nie mówcie nikomu.
Oj, tam Aria, wszystko wyśpiewałaś.
Oj, tam trudno, trudno. W ogóle widzowie, zobaczcie. W tej Grecji jest tak cieplutko, że normalnie super. Po prostu super. Słuchaj, Daria, ja muszę pójść nazbierać różnych kwiatów, bo dzisiaj ty gotujesz, bo ja się tyle najechałam tej drogi, że normalnie masakra. Masakra jakaś totalna. Więc po prostu ja pójdę nazbierać zioła, a ty coś ugotujesz, dobra?
No dobra, dobra. Co my tutaj takiego mamy w tej lodówce? Jakąś wodę, bo na drogę trzymałyśmy ją w lodówce. Teraz tutaj jakieś kotleciki są i szneczka, serek. Z czegoś muszę gotować jakieś jedzenie. Oj, ta Aria zostawiła mnie. Ja teraz nie wiem, gdzie co jest za bardzo. I muszę teraz wszystko szukać. Wszystko muszę szukać i wszystko na mojej głowie. A mi wcale nie było tak najwygodniej w tym aucie, jak jechałam. I wszystko na mojej głowie, a tu taki wiatr.
Wow, widzowie, gdzie ja się znalazłam? Przecież ja byłam w krzaczkach z jagodami, malinami, ziołami i w ogóle z różnymi rzeczami. A tutaj nagle znajduję się na takim drzewku bez liści. Zobaczcie, widzowie. Ta Grecja skrywa bardzo dużo różnych sekretów. Ja się boję, co tu jeszcze mnie spotka. Ale widzowie, ja się chyba zgubiłam. A tu macie zdjęcie wklejone, gdzie jest moja siostra Daria.
Co się stało, piesku? Gdzie jest Aria? Gdzie jest Aria? Ja ciebie nie rozumiem. Nie wiem, co ty chcesz mi powiedzieć. Ojejku, o coś chodzi o Arię? Tu macie tłumaczenie, co powiedział Tofi.
Ojej, mam wrażenie, że Daria i to Fifi, czyli nasz piesek mój i mojej siostry Darii, coś myślą o mnie, bo trochę mam chyba czerwone uszy, widzowie. Hau, hau, hau. Hau, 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 hau. Hau, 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 hau. Hau, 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 hau. To Fifi, co ty tutaj robisz, piesku mój kochany? Ojej, widzowie, nie wiem, czy wcześniej nas widzieliście, ale teraz to Fifi mnie normalnie znalazł. A! Ojej, muszę się wspiąć na drzewo. Wspinam się, wspinam się, wspinam się. O dobra. Jestem już, widzowie, w Okej, widzowie. Gdzie jest Daria? Co? Słuchajcie, bo ja rozumiem mowę zwierząt, ale tu macie tłumaczenie, co powiedział to Fifi. A jeśli ktoś z was nie umie czytać, bo na przykład jest mały, to ja wam powiem, co powiedział to Fifi. To Fifi powiedział, że Daria odjechała z naszą przyczepą i że zapomniała o mnie.
I tak sobie płynie moje życie. Jestem sobie tu z moim pieskiem, leżę sobie i mam taki piękny widok. Co tam, piesku, słychać? Ojejku, ojejku. Mój biedny pieseczek. Zaraz ci dam jeść. Może niedługo mnie ktoś odwiedzi, a tymczasem pokażę wam, jaki mam widok z okna. Taką mam firankę. Dam pieskowi jeść. Ja zjem, a potem pójdę spać. Może jeszcze troszkę ponagrywam widoków.
I słychać też śpiew ptaków. Słuchajcie. Tak sobie ten, tak sobie ten. Mój piesek już chyba jest całkiem spokojny. Prawda, pieseczku? La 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 la. La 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 la.
Słuchajcie, widzowie, a! Słuchajcie, widzowie, ja mam plan, bo ona o mnie zapomniała. Więc słuchajcie, bo ja mam tutaj taką trąbę. O. Ja nią będę trąbić po prostu. W tym czasie, jak ona będzie nagrywała.
Ugotuję sobie obiadek. Co to było? O rany! To chyba jakiś dziwny dźwięk. A! Co to? To jakiś dźwięk? Ktoś ze mną rozmawia? Czy mi się to wydaje? Czy coś ode mnie chcesz? Nie? Tak! On ze mną rozmawia. Jeśli mnie znasz, daj jeden sygnał. Jeszcze raz. Jeśli mnie znasz, daj jeden sygnał. Zna mnie. Jeśli jesteś gdzieś w pobliżu, daj dwa sygnały. O nie! To coś ze mną rozmawia i jest gdzieś blisko i mnie zna. Ale ja cię nie znam. I co mam zrobić? O, o. O, o. Na dodatek ten wiatr. O matko, co ja mam teraz zrobić? Pójdę szukać tego dźwięku. Czy idę w dobrą stronę? Ojej, chyba w dobrą. Gdzie ty jesteś? Słyszę cię, idę.
Idę! Idę! Ojejku, kim jesteś, dziewczynko?
Ty mnie nie znasz? Daria!
Jaka Daria?
No przecież ty jesteś Daria.
A skąd ty mnie znasz?
No przecież jestem twoją siostrą.
Co? Ja nie mam siostry.
Masz siostrę! Nie pamiętasz, jak 2 lata temu przyjechałyśmy tutaj do Grecji? No i ja prowadziłam i ja przejechałam ponad 18 godzin drogi, nawet chyba 20 autem, a ty leżałaś w łóżku, więc ja po prostu poszłam pozbierać zioła i ty miałaś coś ugotować z tych ziół, ale ja się zgubiłam i nie mogłam już znaleźć drogi do domu, ale w końcu jak znalazłam, to tam ciebie nie było już i po prostu piesek nasz to Fifi podszedł do mnie, znalazł mnie normalnie i mi powiedział, że ty o mnie zapomniałaś.
I nigdy nie wróciłaś?
Mhm.
Ojejku, no tak. No nie pamiętam.
Jak nie pamiętasz?
No nie.
Jak nie pamiętasz? Przecież ja jestem twoją siostrą rodzoną, jestem Aria.
Aria, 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 Aria.
Ty masz na imię i na nazwisko Daria Kolorowa. A ja mam Aria Kolorowa, więc...
Troszkę chyba zapomniałam o tobie.
Co, w końcu mnie pamiętasz czy nie?
Coś mi się przypomina.
Ja mam 12 lat, a ty masz 11. Znaczy nie, poczekaj, teraz to ja mam już 14 lat, a ty masz 13.
Ja chyba to wszystko wyparłam z pamięci.
Ale jak mogłaś?
No bo stała się taka tragedia, ale już zaczynam, już jakby, już prawie, prawie. Pamiętam cię, siostrzyczko.
Ojejku, nie wiem, czy ja ci teraz wybaczę. 2 lata, zapomniałaś o mnie, nie szukałaś mnie.
To chyba przez to, że to trauma była.
Ale jaka tragedia się wydarzyła?
No, że ty zaginęłaś.
No tak, ale dlaczego mnie nie szukałaś?
Szukałam cię, ale nie mogłam cię znaleźć, a pieska nie rozumiem.
No to czemu nie poszłaś na policję?
Byłam, ale nie chcieli mi pomóc.
Ojejku. A nie mogłaś zadzwonić do mamy lub taty?
Byłam zdana sama na siebie.
Aha.
Nie mogłam nic poradzić na to. Próbowałam wszelkimi sposobami, a później po prostu zapomniałam. Więc tak czasem tak mam, że tak bardzo mocno w coś wierzę, a w końcu zapominam. Pamiętasz, gdzie jesteśmy?
Tak, w Grecji.
Tak, widzisz, jak bardzo wieje.
Mhm.
Najważniejsze, że się odnalazłyśmy.
Mhm.
Słuchaj, a teraz opowiem ci po prostu historię, jak ja się tutaj znalazłam. No to to było tak. Wyszłam sobie po zioła, szłam sobie, szłam sobie i szłam, aż nagle po prostu chodziłam obok krzewów i jagód, malin i truskawek i poziomek, aż nagle znalazłam się na takim drzewie bez gałęzi i nie wiem, jak to się stało. No i potem nasz piesek Tofifi przyszedł do nas, w sensie do mnie przyszedł, no i mi opowiedział, no a ja obok tych krzewów wchodziłam, dlatego żeby pozbierać te owoce, no ale... A piesek Tofifi nasz po prostu przyszedł i powiedział mi, a ja rozumiem mowę psów, no i też widzowie mieli przetłumaczone, co on tam mówił.
O rety, jestem naprawdę w ciężkim szoku, że ty tak strasznie dużo przeżyłaś.
No tak, bardzo dużo przeżyłam, ale z tą teleportacją to naprawdę nie wiem, co się wydarzyło.
O rany, czuję się, jakbyśmy były w jakiejś bajce. Naprawdę, to jest coś niesamowitego. Ale z drugiej strony przeżyłaś tak świetne przygody, że troszkę ci zazdroszczę. Chociaż tego survivalu i tego, co musiałaś przeżyć i ile pewnie się bałaś, no to już mniej troszkę ci zazdroszczę. Ale najważniejsze, że po prostu już jesteśmy razem i będziemy mogły wrócić do naszego kamperu, bo on jest tutaj całkiem niedaleko, więc ja cię zaprowadzę i wszystko wróci już na stare tory i już na zawsze będziemy razem.
O, to dobrze, to świetnie. A słuchaj, a oto trąbienie to ja trąbiłam.
<gasps> Czyli ty ze mną się tak komunikowałaś?
Tak, to ja.
Wow! I dzięki tej trąbce odnalazłyśmy się.
Tak, to wszystko dzięki tej trąbce. Aha, i widzowie, jeśli chcecie jeszcze jakieś odcinki właśnie ze mną i z moją siostrą Darią, to uwaga, uwaga, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, wpadajcie na moją społeczność i na Amigra. No i co, widzimy się w następnym odcinku.
Pa, pa!
Pa, pa! Daria i Aria.